Od dziecka interesowała go historia lokalna. W 1969 roku wstąpił do PTTK. Zna gminę Kolonowskie i Zawadzkie jak mało kto. Pan Alfred Feliks od ponad 50 lat jest prezesem PTTK w Zawadzkiem. To największa organizacja turystyczna w naszym regionie.
Na temat historii naszej tej małej ojczyzny nikt nie uczył. Po prostu no, o Warszawie, o wszystkich tam tych się uczyło, tu niestety się nic na ten temat nie uczyło. W związku z tym napisałem taką broszurkę na instruktora krajoznawstwa regionu. No i później w 76 roku, 1976, no trzeba było się zdecydować i zostałem wybrany tam prezesem oddziału zakładowego PTTK przy Hucie Karola Świerczewskiego. Był to oddział zakładowy. Trzeba było przeprowadzić reorganizację tego. No i później w najbliższych latach zorganizowaliśmy zespół, który w zasadzie do dzisiejszego dnia, no niestety musi ciągnąć to, żeby jakoś to tam ta organizacja hulała. Nasz oddział liczył ponad 400 osób.
Za kadencji prezesa oddział rozpoczął organizację wielu imprez. Większość z nich odbywa się cyklicznie co roku, tak jak rajd rowerowy śladami dawnego hutnictwa.
W 1982 roku zorganizowaliśmy pierwszy rajd śladami dawnego hutnictwa, Regolowiec, i to się ciągnie. Teraz był chyba 42 już. Co roku obowiązkowo, czy było coś, czy nie było, jakieś problemy, ale zawsze się to odbywało. W związku z tym początkowo na tych rajdach na Regolowcu było w granicach 500 osób. Na rowerach, pieszo, a więc to trzeba było wszystko opanować, tam się odbywały. Podstawowa sprawa to był konkurs turystyczno-krajoznawczo-historyczny. Chodziło o to, żeby przybliżyć tej młodzieży jak najwięcej tych, co myśmy zdołali znaleźć.
Największym walorem tego regionu jest przyroda, natura, która sama się kształtuje.
Szczególnie lasy są przepiękne. Rejon zamku ten Kąty jest bardzo piękny. Tam zresztą kiedyś powstawały specjalnie sprowadzane te drzewa różnego rodzaju. Sama Mała Panew, jako ta nasza Amazonka, jest przepiękna. Tam właśnie w tym rejonie od Kolonowskiego do zamku, to takie te wije się to wszystko tak jak w takich jakby kanionach. I ta różnorodność roślin, dużo zwierzyny. Jak się wieczorem jedzie, no to wychodzą tam te i daniele, i te byki z tymi rogami takimi potężnymi.
Pan Alfred swoim zainteresowaniem do podróżowania zaraża innych mieszkańców, organizując zagraniczne wycieczki, na których było dużo śmiechu i radości.
To już było na południu Włoch. Przyjeżdżamy do hotelu, się okazuje, że nie ma miejsca, bo jakaś wycieczka sobie tam przedłużyła o jeden dzień. I ja się musiałem nadenerwować. Taka jedna mulatka, półmurzynka uciekła, bo co teraz, ja się tam jednak nie dałem. No i musieli jakoś to tam załatwić. I spałem wtedy, pamiętam, w takich warunkach, no może i komfortowych, ale za szklaną ścianą było, to wisiały szynki i tak dalej, cudownie, tylko że nie pachniało, bo było <laughs> za szkłem.
Ulubionym miejscem pana Alfreda w Polsce jest Kotlina Kłodzka. Tam odpoczywa i ładuje baterie do dalszych działań.
Tam bardzo często narzekają koledzy, bo znów Kotlina Kłodzka wycieczka. Ja mówię, nie no, ja tam jeżdżę sobie tak sam, nie. 2 lata byłem w wojsku w Kłodzku, przez 2 lata na szkole i jakoś tak lubię tam, no bo i klimat dla mnie dosyć fajny. Ja już też tam za bardzo, a teraz już w ogóle z tym chodzeniem mam problemy, bo biodra są wymienione. No ale jeżdżę co roku raz czy 2 razy w roku, to jestem tam, czy Karpacz. Nigdy nie miałem po prostu czasu takiego, żeby sobie poleżeć, nic nie robić i tak dalej. Nie rozumiem takich tych, którzy no, nic nie robić.